Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja.
Bracia i siostry umiłowani w Chrystusie, Ewangelia dzisiejsza zaczyna się stwierdzeniem: gdy dopełniły się dni wzięcia z tego świata Jezusa, postanowił udać się do Jeruzalem. A jednocześnie Jezus, wiedząc, że bliski jest czas Jego męki, śmierci i zmartwychwstania, chce, by Jego dzieło na ziemi kontynuowali przez Niego powołani ludzie. Już wybrał dwunastu apostołów. Gdybyśmy dalej czytali Ewangelię świętego Łukasza, przeczytalibyśmy o powołaniu siedemdziesięciu uczniów. A w dzisiejszej Ewangelii mowa o trzech powołanych. Ewangelia nie odpowiada na pytanie, czy oni rzeczywiście poszli za Chrystusem, czy nie. Raczej wiele wskazuje na to, że były to powołania nieudane. Pierwszy mówi do Jezusa: pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Ale Jezus zna ludzkie serca i wie, co jest najgłębszym pragnieniem tego człowieka. I ostrzega: pójście za mną to jest wybór ubóstwa. To jest rezygnowanie z kariery. Bo Syn Człowieczy, Jezus, nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł położyć. A potem, kiedy zwraca się do drugiego, pójdź za mną, stawia warunek: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. A Jezus na to się nie godzi: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź głoś Królestwo Boże. Wydawać by się mogło to wręcz nieludzkie, jakże nie pochować własnego ojca. Ale trzeba znać kontekst kulturowy i historyczny.
Obyczaje w tamtych czasach, jakieś światło na ten temat, na temat pogrzebów w Izraelu za czasów Pana Jezusa znajdujemy w jedenastym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, gdzie jest opisana historia śmierci, pogrzebu i wskrzeszenia Łazarza. Ze względu na gorący klimat zmarłych chowano kilka godzin po śmierci, ale wiadomość o śmierci się bardzo wolno rozchodziła. I kiedy dotarła do krewnych, znajomych, przyjaciół, ci przychodzili do domu żałobnego, biesiadowali, wspominali, opłakiwali i pogrzebiny trwały miesiąc. I też ten trzeci powołany stawia Chrystusowi warunek. Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi pożegnać się z moimi w domu. Znowu to pożegnanie to nie tak, że przychodzi i mówi, wiesz, tato, mamo, spotkałem Jezusa i chcę iść za Nim. Tylko debaty, rozważania, spraszanie gości, pożegnalne kolacje i tak dalej, i tak dalej. Z kart Ewangelii wiemy, że było więcej nieudanych powołań. Przyszedł do Jezusa bogaty młodzieniec, szlachetny, zachowujący przykazania, mający ideały. Jezus mówi, sprzedaj co masz, rozdaj ubogim, chodź za mną. Odszedł zasmucony, bo żal mu było jego bogactwa. Uwolniony z opętania w krainie Gerazeńczyków, chce iść za Jezusem, ale Jezus mówi, nie, nie pójdziesz za mną, zostań tutaj. A najbardziej nieudane powołanie to jeden z dwunastu Judasz. Chciwiec, złodziej, chorobliwie ambitny. Zdrajca. Ale też są udane powołania Chrystusowe. To przede wszystkim apostołowie, rybacy galilejscy, Piotr, jego brat Andrzej, Jakub, jego brat Jan. Na słowo Chrystusa zostawili łodzie, rodzinę, środowisko i natychmiast, jest to w Ewangelii podkreślone, natychmiast poszli za Chrystusem.
Mateusz Celnik, który był bardzo dobrze sytuowany, miał bardzo dużo pieniędzy, współpracował z władzą okupacyjną rzymską. Jezus na niego wejrzał i powiedział: pójdź za mną. Zostawił wszystko natychmiast. Został apostołem i ewangelistą. Także później Piotr mógł powiedzieć do Jezusa: Mistrzu, oto opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Przez niemal dwa tysiące lat istnienia Kościoła jakże wiele udanych powołań Chrystusa, jakże wielu świętych papieży, świętych biskupów, świętych kapłanów, misjonarzy, świętych kobiet żyjących w małżeństwie, żyjących w dziewictwie, świętych mężczyzn, wyznawców, męczenników. Poszli za głosem Chrystusa, za głosem powołania i tak wiele dobra uczynili. Głosili Ewangelię po całej ziemi, w najtrudniejszych warunkach, pośród prześladowań, w biedzie materialnej. Tworzyli dzieła miłosierdzia, dzieła wychowawcze, tworzyli kulturę. Mogą być ci, którzy poszli za głosem powołania i są naszą chlubą, bo to nasz Kościół. Ale i dzisiaj, tak jak w czytanej przed chwilą Ewangelii, Chrystus ma niepowodzenia w powoływaniu do kapłaństwa czy życia zakonnego. Święty Jan Bosko, żyjący w dziewiętnastym wieku, genialny wychowawca młodzieży, znawca duszy, zwłaszcza chłopięcej, twierdził z całym przekonaniem, że co trzeci chłopiec ma powołanie kapłańskie albo zakonne. A nam tak brakuje kapłanów. Czy Chrystus nie powołuje? Powołuje. Ale niewielu jest takich, którzy idą za głosem powołania. Stąd też niektórzy są nieszczęśliwi w małżeństwie. Mieli inne powołanie, a na siłę zawarli małżeństwo. Rodzina, świat otaczający zagłuszają powołanie. Wielu mówi wprost Chrystusowi: nie, nie pójdę za Tobą. Wielu nie chce w ogóle słuchać tego, co mówi Jezus, ani Go całym sercem kochać.
Chciałbym tutaj wspomnieć o dwóch braciach kapłanach, naszych rodakach, może w Wielkopolsce mniej znani, bardziej znani w środowisku warszawskim. To Aleksander i Tadeusz Fedorowiczowie. Urodzili się przed drugą wojną światową na wschodnich kresach drugiej Rzeczpospolitej w rodzinie ziemiańskiej. Było ośmioro dzieci, pięciu synów, trzy córki. Matka zebrała swoich synów i powiedziała: jest was pięciu. Chciałabym, żeby jeden z was był kapłanem. I wtedy Aleksander, zwany Alim, powiedział: to chyba ja, mamo. Później, po wojnie, już jako kapłan znalazł się w archidiecezji warszawskiej i trzeba było podjąć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku budowę kościoła w Izabelinie pod Warszawą i tworzenie nowej parafii w bardzo trudnych warunkach. Ksiądz prymas Wyszyński stanął przed wieloma księżmi, mówiąc: takie przed nami zadanie, kto pójdzie? Głucha cisza. I wtedy Aleksander Ali powiedział: to chyba ja, księże prymasie. Stworzył wzorcową parafię. Dla mnie osobiście jako proboszcza wiele jego rozwiązań jest natchnieniem. Toczy się proces beatyfikacyjny o jego świętość. A jego brat Tadeusz, też kapłan archidiecezji lwowskiej. Jest poruszające wspomnienie wielkiej arystokratki i dobrodziejki naszego narodu Karoliny Lanckorońskiej, profesor historii sztuki Uniwersytetu Lwowskiego. Pisze te słowa w początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy setki tysięcy Polaków Sowieci wywozili w wagonach bydlęcych na Syberię. I tak wspomina: w tamtym czasie, nie pamiętam dnia, miałam wizytę, jedną z najważniejszych w moim życiu. Odwiedził mnie ksiądz Tadeusz Fedorowicz, który czasami przychodził w różnych sprawach pomocy. Gdy mu otworzyłem drzwi, uderzył mnie wyraz jego twarzy, spokojny, prawie radosny, nawet promienny, jakby jakimś wewnętrznym szczęściem.
Dziwny to był kontrast z otaczającym nas wówczas cierpieniem. Przyszedłem się pożegnać. A dokąd ksiądz jedzie? Nie wiem. Usiadł i wyjął z jednej kieszeni mały kryształowy kieliszek. To z domu, powiedział z uśmiechem. Z drugiej kieszeni wyjął malutką książeczkę, w której minimalnymi literkami były wypisane teksty mszy świętej. Zrozumiałem. Wiedziałam, że księża starają się wcisnąć do wagonu w chwili odjazdu na wschód, że strażnicy radzieccy pilnują, by to uniemożliwić, ale że czasem się udaje. Mój gość mówił, że z władzą duchowną już swój wywiad, wyjazd uzgodnił, że ma nadzieję, iż uda mu się wskoczyć do ruszającego wagonu. Liczył na to, że nastąpi to w najbliższych dwóch dniach. Prosił o modlitwę, by mu się udało. Wyszedł, żegnając się z uśmiechem i blaskiem w oczach. Gdy zamknęłam za nim drzwi, miałam wrażenie, że smuga światła po nim pozostała. Jeszcze krótki zapis samego księdza Aleksandra. Gdy przejeżdżaliśmy przez Podwłoczyska, to była przed wojną granica polsko-radziecka. Wszyscy moi towarzysze w zabitym wagonie spali. Noc była jeszcze, gdy koło czwartej godziny nad ranem usłyszałem szybkie kroki wzdłuż pociągu i trochę stłumiony głos powtarzający Fedorowicz, Fedorowicz. Przeraziłem się. W pierwszej chwili nie wiedziałem, co to znaczy, ale potem domyśliłem się, że to naczelnik stacji, którego przez zakratowane okno widziałem w Kłobuczku, dał znać telefonicznie kolejarzom w Podwłoczyskach, żeby mnie spróbowali wyciągnąć z transportu. Nie odezwałem się i pojechaliśmy dalej. Byle być z ludźmi, byle być dla nich kapłanem. Spróbujcie to sobie wyobrazić. W zabitym wagonie jest szansa, że jeszcze z ciebie z tego wyciągną. Jedziesz na wschód, w mrozy, w głód, w zimno, w więzienia, w łagry. Nie, być z ludźmi, nie ratować siebie.
Wielkim darem są gorliwi i święci kapłani. Módlmy się, by wszyscy tacy byli. Módlmy się o nowe powołania, o klimat sprzyjający powołaniom, o rodziny, w których mogłyby powołania wzrastać. Módlmy się, by Chrystusowi udało się powoływać do służby kapłańskiej. Amen.